Cześć, witajcie, z tej strony Marcin. Dzisiaj będę miał dla Was recenzję bardzo ciekawego gamepada, mianowicie jest to gamepad stojący obok mnie, GameSir G4S, czyli gamepad bezprzewodowy, ale to nie jest jedyna metoda komunikacji tego gamepada. Dość drogi, ponieważ kosztujący przynajmniej 250 zł, dlatego cena dużo wyższa niż chociażby gamepadów od Xboxa 360 czy Xboxa One nawet, ale za to gamepad broni się bardzo wieloma cechami, o których dzisiaj właśnie usłyszycie w tym teście. Będzie i część praktyczna, i dokładne wrażenia z testowania tego właśnie ciekawego urządzenia. Zapraszam Was do oglądania, zaczynamy. Tak więc oto gamepad GameSir G4S. Naprawdę ciekawe urządzenie. Na początek zobaczmy, jak jest wykonany. Większość tego gamepadu to dobrej jakości plastik, boki mamy gumowane, więc ten chwyt jest naprawdę pewny tutaj. Pad jest, jak widzicie, dość duży. Mamy tutaj elementy przypominające metal, natomiast jest to tylko i wyłącznie plastik. Złącze do ładowania, gamepad bezprzewodowy oczywiście, reset mamy tutaj z tyłu. No i szereg przycisków. I może po kolei od razu wrażenia co do użytkowania tych przycisków, zanim przejdziemy dalej. Zacznijmy od krzyżyka. No, działa przyzwoicie, cicho, jest to ośmiokierunkowy D-pad, ale jakiejś takiej super precyzji tutaj w działaniu nie wyczuwam. Sticky analogowe, powiem Wam, że jak dla mnie troszeczkę zbyt luźne. Wolę te Xboxowe, ponieważ stawiają trochę większy opór i bardziej precyzyjnie można dozować tą siłę. Tutaj one troszeczkę luźno latają, tym bardziej jak gramy na smartfonie, gdzie ten ekran jest mały, ta czułość powinna być jak najniższa. Trzeba wtedy oczywiście w grze samej sobie czułość wyregulować joysticka, żeby to nie powodowało jakichś nagłych ruchów. No i też działają jako przycisk, tak w miarę kulturalnie. Następnie mamy przyciski podstawowe, powiem Wam, że duże, dużo wystające, rozmieszczone dość daleko od siebie, więc nie będziemy przypadkiem dwóch naciskać. No i mamy start i select. Fajna funkcja, że jest on podświetlany. Naprawdę bajer. Tutaj to nam mruga na kilka kolorów, jest właśnie taki fioletowy, jest niebieski, jest zielony. W zależności od tego, z czym się parujemy, w jakim trybie, można go też używać przewodowo, chociażby z PC-tem, wtedy jako pad od Xboxa 360 się wykrywa. Mamy przyciski te górne, które powiem Wam, że jak dla mnie mają troszeczkę za mały skok, są za to ciche. Trzeba je po prostu najlepiej naciskać tak przy końcówkach, wtedy lepiej łapią, ale i tak dla mnie ten skok jest po prostu za mały, jak na mój gust. Oczywiście jest to kwestia gustu. I mamy triggery które też nie są aż tak precyzyjne jak Xboxowe, czyli nie stawiają aż takiego oporu, ale jak używamy ich w takich grach chociażby samochodowych jako dodawanie gazu, hamulec, czy strzelamy w strzelankach, no to całkiem dobrze się z tego korzysta. Tak więc generalnie co do przycisków, co do niektórych uczucia mieszane, ale ogólnie pad jako całość jest naprawdę solidnie wykonany. I mamy jeszcze jedną rzecz, funkcję cyk. Otwieramy sobie, mamy Turbo Mode i Clear. I co to jest, moi drodzy? Jako że do smartfonów, to można sobie zrobić coś takiego. Rozszerzamy, chwytamy smartfona i mamy coś takiego. Można sobie już w grę tutaj grać. Jak widzicie, jest od razu kontrola, połączenie. D-padem mogę tutaj wszystkim sterować. Tak więc tak to wygląda, jeśli chodzi o tą przystawkę. Bardzo fajna rzecz, ponieważ smartfon nie musi nigdzie leżeć, nie musimy gdzieś koło niego siadać, po prostu bierzemy sobie to razem i to naprawdę bardzo fajnie funkcjonuje. Jeszcze, moi drodzy, należy się mały update co do możliwości łącznościowych tego właśnie gamepada. Tak jak Wam mówiłem, łączy się poprzez Bluetooth bezproblemowo i to w 4 trybach. Oznacza nam to chociażby kolor właśnie tego tutaj światełka LEDu. Mamy niebieski, zielony, fioletowy i czerwony. Więc to są 4 tryby, w zależności do czego się łączymy, wszystko jest opisane w instrukcji. I druga możliwość to jest właśnie połączenie tradycyjne, przewodowe, czyli tutaj port micro USB, z drugiej strony kabel USB albo przejściówka do podłączenia do tabletów, smartfonów. Wtedy mamy bezpośrednio. No i okazało się, że genialna rzecz, pad ma jeszcze w sobie, tutaj ukryty był taki właśnie mały dongielek, bezprzewodowy odbiornik, czyli wtedy ten pad działa jako normalny pad bezprzewodowy radiowy. Wsadzamy to do peceta i od razu wykrywa nam gamepada, więc możemy się łączyć aż na 3 sposoby: bezprzewodowo Bluetooth, bezprzewodowo radiowo oraz przewodowo, jak w tradycyjnym padzie przewodowym. Tak więc dla mnie świetnie rozwiązane i powiem Wam, że ilość możliwości tych połączeń w dużej mierze usprawiedliwia cenę tego pada, która jest dość wysoka, no i sama jakość wykonania też jest mega. A co do feelingu poszczególnych przycisków, to oczywiście jest też kwestia indywidualna. Ja się bardzo wzoruję na gamepadzie Xboxowym od Xboxa 360, który dla mnie jest ideałem. Dlatego też jak coś mi działa inaczej niż w Xboxowym, to lubię pomarudzić, ale ogólnie gamepad jest naprawdę mega wypasiony. Pokażę Wam teraz, jak kontroler sprawdza się w wersji przewodowej na komputerze PC. Gramy w Wiedźmina 2. Jeśli chodzi o samo wykrywanie w systemie, kontroler wystarczy podłączyć przewodowo. Jak widzicie, wykrywa się jako kontroler od Xboxa 360 dla Windows, więc nie ma z tym najmniejszego problemu. Kabel micro USB, USB i mamy podłączone. No dobra, gramy. Dobra, będziemy zaczynać.
Best of luck to you.
Troszeczkę zbyt duża czułość jest ustawiona, dobra, łatwiej niech będzie. Zbyt duża czułość tych gałek analogowych jak dla mnie. Zaraz zobaczymy, jak to się sprawdzi na arenie. Natomiast jakby zmniejszyć czułość, to myślę, że będzie lepiej. Jeśli chodzi o triggery, to bardzo przyjemnie chodzą z lekkim oporem, natomiast nie z przesadzonym. Dobra, jeszcze łucznik został. Ok. Dobra, powiem Wam, że w takich grach się sprawdza naprawdę fajnie. I będziemy grać w grę dość znaną i wymagającą na Androida, czyli Modern Combat Assault. Jak widzicie, mogę się rozglądać swobodnie. Mam takie intro. Dobra, pominęliśmy. I teraz tak. Troszkę tutaj czułość jest niestety za duża, zaraz ją przestawię. Można sobie zmniejszyć czułość kontrolera, żeby było lepiej. No i teraz już trochę lepiej. Dobra, próbujemy. Dobra, czyli tak, poruszamy się na boki, przeładowujemy.
Dobra. O, jeszcze jeden. A masz, a masz, a masz. Ok, jakoś tam poszło. Ok, lecimy dalej.
Contact! No time to wait.
Ok.
Strike 2, this is Monarch. Advance to extraction point B. Over. You heard him. Come on!
Ok, headshotcik i lecimy dalej. Granacik. Powiem Wam, że gra się w tą strzelankę całkiem fajnie.
Get in the goddamn boat! Strike 2 to Monarch! We need backup now!
Dobra, helikopter załatwiony.
They're falling back! We're in the clear!
No okej, całkiem fajnie. No i kolejna świetna gra się rozpoczyna, Asphalt 8 Airborne. Bardzo wymagająca gra, obsługująca też chociażby takie gamepady, więc już to sobie sprawdzimy. No dobra. Na razie powiem Wam, sterowność jest całkiem, całkiem. Dobra. Dałem turbo i drifting. Wow, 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 wow. <laughs> Trochę mnie porzucało, ale dobra. Drifty są niezłe. Okej. Wow.
No okej, powiem Wam, że generalnie jedzie się nieźle. Tutaj <laughs> akurat się zagapiłem, ale kontrola nad pojazdem ogólnie jest przyzwoita, bym powiedział. Dobra, daliśmy turbo, super prędkość. A, wyskocznia była, szkoda. Zbliża się zakręt. Wow, porozbijałem wszystko, ale jadę dalej. Dobra, powiem wam, że tak jak w FPS-ie było nieźle, to w samochodówkach myślę, że jeszcze lepiej, bo nie trzeba aż takiej precyzji, no, żeby strzelać headshoty w tych FPS-ach, to niestety tam trzeba w dość małą głowę precyzyjnie trafić. A tutaj jednak jest bardziej bezproblemowo, fajnie się jeździ, całkiem dobre wrażenia. O, znowu ominąłem. Generalnie gamepad, jak ktoś lubi tego typu gry, właśnie strzelanki, czy jakieś platformówki chociażby też i wyścigówki, no to myślę, że fajna rzecz, ładnie się sprawdza. I znowu się skraszowałem. A tak to jest, jak się patrzy przez kamerę. Niestety. Nie polecam takiego grania. <laughs> I jest koniec wyścigu. No dobra. Powiem Wam, że gamepad się naprawdę fajnie sprawdził i w tej znanej grze. No dobrze, recenzja za nami. Czas na małe podsumowanie. Powiem Wam tak, cena tego gamepada nie jest niska, natomiast jest to urządzenie naprawdę wysokiej jakości, wykonane bardzo porządnie i przede wszystkim bardzo, bardzo funkcjonalne. Możemy używać go i do komputera stacjonarnego, i do tabletów, smartfonów z Androidem, z iOS-em, więc naprawdę wieloplatformowość tego gamepada jest ogromna. Na dodatek możemy łączyć się albo przewodowo, albo na dwa tryby bezprzewodowe, czyli radiowo albo poprzez Bluetooth, co daje nam naprawdę ogromną gamę tutaj połączeń, możliwości, co czyni z tego gamepada naprawdę uniwersalne urządzenie. Bardzo dobrze też sprawują się wszystkie przyciski gamepadu, bardzo dobrze rozmieszczone, wysokiej jakości, dobrze działające, chociaż na niektóre Wam troszeczkę ponarzekałem w recenzji, a to jest oczywiście takie moje osobiste, subiektywne odczucie, porównując typowo wszystkie gamepady z gamepadem od Xboxa 360.
Jeśli coś nie działa jak w Xboxie 360, to od razu o tym mówię. Po prostu to jest dla mnie najlepszy gamepad, najbardziej udany model i z tego względu wszystkie testowane gamepady porównuję z Xboxowym. Co nie zmienia faktu, że urządzenie firmy GameSir G4S jest naprawdę wysokiej jakości kontrolerem wieloplatformowym i wielozadaniowym. Dość drogim, ale jak chcecie grać na kilku platformach, wydatek będzie mniejszy, ponieważ kupujecie jeden gamepad i używacie go do czego chcecie praktycznie, więc myślę, że naprawdę fajne urządzenie. Gdyby był trochę tańszy, może by jeszcze rekomendacja wskoczyła, w każdym razie ocena wysoka, ponieważ jest to solidny sprzęt. No i na dzisiaj to by było wszystko. Jeśli film Wam się spodobał, przydał, zasubskrybujcie proszę mój kanał. Widzimy się w kolejnych filmach. Na kanale jest ich już grubo ponad 1200 sztuk, więc jest co oglądać. Pozdrawiam Was, cześć!